W tym odcinku przetestujemy sobie pizzę od Kiza. Więc tak, tutaj mam informację, że to jest pizza od Kizo, że jest sukces Iliana, że jest ekstra mint barbecue, pokazane, jak ona będzie wyglądać. Tutaj mam narysowanego Kizo, jego psa. Aczkolwiek z tyłu macie skład produktu, sposób przygotowania, informację, że jest 470 gram, wartość odżywczą. Aczkolwiek tutaj macie kod kreskowy i tutaj jeszcze macie narysowanego Kiza, aczkolwiek z tej strony też macie narysowanego. Tak, teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tak jak widać, się prezentuje pizza po rozpakowaniu. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania jej. Więc tak, teraz możemy ją podgrzać. Tak się prezentuje produkt po podgrzaniu. Teraz możemy przystąpić do pokrojenia go. Ja już tą pizzę sobie pokroiłem, więc teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Moim zdaniem to jest takie ulepszone Giuseppe, takie Giuseppe, ale smakuje lepiej i jest więcej składników, takie lepsze. O wiele. Moim zdaniem lepszej mrożonej pizzy nie znajdziecie. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 13,99. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest bardzo dobra. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że rozsypuje się podczas jedzenia. Więc teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 9 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny. I na dzisiaj to koniec i pa pa!